Króciutko, super!
Finish!
Mistrza
Dawaj!
I ten, moi drodzy, którego znamy tutaj z Wiązowny, Aleksander Wiącek, moi drodzy, brązowy.
Siemanko, z tej strony Olek Wiącek. Tak prezentuje się brązowy medal Mistrzostw Polski w półmaratonie. Mam nadzieję, że zoom złapał. I jest to 23. medal krajowego czempionatu w mojej kolekcji. Tak naprawdę no niby nic nowego, niby nic wyjątkowego, ale pierwszy zdobyty na tak długim dystansie jak półmaraton, a dwa, były to pierwsze Mistrzostwa Polski od kiedy trenuję bieganie, czyli ponad 10 lat, które były rozegrane w powiecie otwockim, w moim domu, w miejscowości Wiązowna, więc ten medal naprawdę smakuje wyjątkowo i w dzisiejszym odcinku zapraszam Was do obejrzenia, jak wyglądały kulisy zdobycia tej blachy. Zapraszam.
Out.
Jest 9:06, start o 10, my dopiero przyjechaliśmy na start. To jest piękne wygrać Mistrzostwa Polski 10 minut od domu, 9:06.
Które jest? A.
Idę na rozgrzewkę.
No idź.
Fajnie, pogoda ideolo. Na bieganko.
Biegnij!
50 minut do startu, zaczynam rozgrzewkę.
Let's go!
Przyjeżdżając do Wiązowny nie wiedziałem totalnie, czego się mogę spodziewać. Tydzień przed tymi zawodami sprawdziłem swoją formę na biegu Chomiczówki, gdzie startowałem piątkę, a tam moim rywalem był Kamil Jastrzębski, którego uważałem za faworyta tych Mistrzostw Polski w półmaratonie. Na Kamilu przewiozłem się przez całe 4,5 km, wyszedłem na końcówę, depnąłem sobie z 500 i wygrałem ten bieg, ponieważ chciałem być w tym półmaratonie bardziej pragmatyczny. Wiedziałem, że przygotowania były rozwalone przez różnymi chorobami, a wiedziałem też, że jestem jedynym chłopakiem z bieżni, który startuje w tych zawodach, więc uznałem, że mając tą szybkość, mając tą przewagę nad rywalami, to oni mają większy problem i to oni będą musieli się zgubić mnie i nie zamierzałem nadawać tempa na tych zawodach. Tą końcówkę przećwiczyłem, wygrałem, byłem zadowolony, ale o ile dobrze pamiętacie, to był okres tych największych mrozów. W Polsce było dużo śniegu i gdzieś od tego biegania na śniegu, a cały czas utrzymywałem duży kilometraż, ponad 140 km w tamtym tygodniu przebiegłem. Następnego dnia zaczęła mnie boleć stopa. Akcja, reakcja, umówiłem się do fizjo, w międzyczasie usiadłem na rower elektryczny, żeby robić trening zastępczy, mroziłem tą stopę, A że nie byłem cały czas niestety do końca podleczony, ten organizm cały czas walczył z jakimiś infekcjami, to może stopa mnie po 2 dniach przestała boleć, ale przerzuciło się na to gardło. Na 3 dni przed startem zrobiłem ostatni akcent, 4 razy tysiak, 4 razy 200, tysiące pierwsze 3 pobiegałem po 3:10, 3:12. Ostatnie dałem trochę szybciej w 3:05 i szczerze łapałem się za głowę, jak ja jestem w stanie ten półmaraton tym tempem pobiec, ale mam dużą wiarę w adrenalinę, wystartowałem i poleciałem.
Masz 8 minut.
Co?
8 minut masz.
8 minut mam, wiem.
Biegniesz już tam?
Robię jednego rytma w jedną, w drugą stronę.
Na rozgrzewce na moich słuchawkach leciały tylko na okrągło dwie nutki. War z Rocky czwórki oraz Going the Distance też z którejś tam części Rockiego. Nie wiem, nie lubię tego filmu jakoś za specjalnie, ale szczerze napawa mnie w taki super trans przed startem, że wlatują one jak złoto i pomimo tego, że wyglądały słabo to ostatnie dni przed startem, to wiedziałem na rozgrzewce, że na starcie będzie dobrze.
Dawaj, Olo, jazda! Dawaj, dawaj, dawaj!
Na pierwszych kilometrach biegu nikt nie nadawał jakiegoś przesadnie mocnego tempa. Utworzyła się dosyć spora grupa, nawet nie wiem ilu osobowa, ponieważ nie chciałem tracić energii na odwracanie się, tylko po prostu patrzyłem, co jest przede mną. Ustawiłem się w okolicach gdzieś 5. pozycji i tak sobie pilnowałem tego swojego miejsca, szukałem luzu w kroku, bo wiedziałem, że jeszcze dużo przed nami. Czułem się świetnie. To był praktycznie jak taki bieg ciągły w fajnej grupce. W okolicach 7 kilometra wziąłem żela i tam był taki moment, że ta grupa mi troszkę uciekła, bo wiecie, ja gdzieś tam miałem rękawiczki, próbowałem sobie rozsunąć suwak w kieszeni, nie mogłem tego zrobić, te rękawiczki zdjąłem, rzuciłem je lokalnym strażakom, powiedziałem tylko OSP Kołbiel, żeby wiedzieli, gdzie są do zwrotu i tego żela wyjąłem, zjadłem go, wziąłem łyka wody, ale gdzieś tam grupa była około 30 metrów przede mną. A wracając do tamtego żela i do eksperymentów z żelami jeszcze z poprzednich odcinków, wolałem już nie kombinować, wziąć tradycyjnego, popić go i tyle. Ta grupka mi uciekła na jakieś 20-30 metrów i sobie spokojnie swoim tempem starałem się ją dogonić, a zajęło mi to około kilometra i już gdzieś na ósemce byłem z powrotem z nimi i do tego momentu ten bieg był dość nudny i równo w połowie dystansu była nawrotka o 180 stopni i tam pojawił się pierwszy atak. Dawid Malina podkręcił tempo i rozerwał grupę. On leciał z przodu z Kenijczykiem, pomiędzy nami był Darek Boratyński, a ja z drugim z Kenijczyków zostałem tam troszkę z tyłu. Starałem się go trzymać, zmieniać się na sprowadzeniu, współpracować, bo jeszcze cały czas wierzyłem, że nawet złoty medal jest w zasięgu, no bo nie spodziewałem się, że Dawid Malina pobiegnie tak dobrze, a Darek Boratyński był cały czas przed nami. Wracając do Dawida, to jest półmaraton, wszystko się może zdarzyć, każdego może poskładać. Brawo dla niego, wygrał, ale w mojej głowie cały czas była walka o złoty medal, ale nie chciałem szarpnąć nagle, rzucić wszystkich sił i wkręcić kolejne kilometry poniżej 3 minut na kilometr, bo wiem, że mogłem za to zapłacić tym, żeby mnie poskładało i zakończyłby się ten bieg dla mnie przedwcześnie. No i pomimo zmiany z moim rywalem, cały czas gdzieś ten Darek nie chciał się zbliżyć. Cały czas próbowałem, naciskałem, cisnąłem, ale ten dystans się nie chciał zmniejszać. Nie biegło mi się już lekko, trochę walczyłem i szczerze nie miałem pojęcia, na jaki wynik biegnę. Biorąc pod uwagę, że oni mieli gorsze rekordy, mam na myśli Dawida oraz Darka, że oni mieli gorsze rekordy życiowe od mojego, to raczej się spodziewałem, że ja też biegnę dużo, dużo gorzej od życiówki, ale byłem z tym pogodzony. Mówię, cisnę jak mogę, daję czadu. Myślałem, że biegnę na jakieś godzina 6 z dużym, godzina 7, ale liczył się dla mnie ten medal. Na kilometr do mety depnąłem, uciekłem Kenijczykowi, ukończyłem półmaraton wiązowski na czwartym miejscu i ku mojemu zaskoczeniu z nową życiówką, godzina 5:18, czego totalnie się nie spodziewałem.
I te rezultaty, które uzyskali, są naprawdę godne podziwu.
W tą pierwszą dychę wejść. Teraz Damian Noga, strażak, moi drodzy.
Wiesz, no.
Na biegu cały czas słyszałem doping, dawaj Olo, dawaj Olo. Nie wiem, na ile to byli lokalni mieszkańcy, nie wiem, na ile to byli oglądający mnie z YouTube'a, ale za wszystkie słowa wsparcia bardzo serdecznie dziękuję. To samo po biegu, dużo ludzi zrobiło sobie ze mną zdjęcia, zagadywało. No było to po prostu przemiłe i przed założeniem tego kanału nie spotykałem się z takimi rzeczami na biegu. To samo tuż po moim ukończeniu. Od razu podeszli do mnie zawodnicy, którzy startowali na piątkę, tak samo z dobrymi wieściami, że były rekordy życiowe, jakaś tam gadka, szmatka na adrenalinie po biegu. Było po prostu super.
Gratulacje! Olek medali Mistrzostw Polski ma cały grat, moi drodzy, i z hali, i ze stadionu, i właśnie w biegach ulicznych, bo zdaje się przed rokiem wicemistrzostwo Polski w biegu na 10 km wywalczył.
Za brązowy medal Mistrzostw Polski w półmaratonie oraz czwarte miejsce w kategorii Open półmaratonu wiązowskiego zainkasowałem po opodatkowaniu 2250 zł. Dużo mało, ocencie sami. W mojej opinii nie są to pieniądze, które pozwoliłyby traktować bieganie jako sposób na życie, jako zawód, ponieważ no, żeby się poprawiać, trzeba wjeżdżać jeszcze na zgrupowania wysokogórskie i tak dalej. No, trzeba ileś tam tych nakładów finansowych włożyć, ale co do zasady PESLA nie płaci za medale Mistrzostw Polski. Pozostaje to w kwestii organizatora i każdy organizator, który wypłaca pieniądze za te medale, to jest tylko i wyłącznie jego dobra wola. Dla porównania, za złoto Mistrzostw Polski na stadionie na 5000 metrów zarobiłem okrągłe 0 złotych. I nie mówię tutaj tego po to, żeby się wyżalać, ale po to, aby uświadomić Wam, że jako takiego biegania zawodowego w Polsce nie ma. Wiadomo, gdzieś tam może z perspektywy osoby, która gdzieś tam biegnie z tyłu i są osoby lecące z przodu na takim półmaratonie, tam gdzieś po 3:5, 3:0, to może się wydawać kosmos, że to trzeba tylko biegać i nic nie robić poza tym. Nie, to wszystko jest kwestia regularności i chęci poprawiania się. Wiadomo, można inwestować swoje pieniądze, wydawać je gdzieś tam na zgrupowanie w Kenii, dążyć do tego, żeby się dostać na ten poziom zawodowy, ale to jest cały czas bardzo, bardzo odległa droga. Wiadomo, może gdzieś tam budować też przy tym swoją markę osobistą i jakoś próbować to monetyzować, jest to dowolne. No, dla przykładu, ja w środowisku lekkoatletycznym mam wrażenie, że jestem już traktowany poniekąd jako trochę już zmarnowany talent przez niektórych, ale z drugiej strony nigdy nie miałem tak, żeby sobie ludzie podchodzili do mnie na ulicy i robili sobie zdjęcia. A coś takiego ma miejsce teraz, kiedy założyłem ten kanał na YouTubie. No to tylko uświadamia o skali, jak mało popularna jest ta lekkoatletyka i że coś tutaj trzeba zmienić, coś się zastanowić, ale już nie będę o tym gadał, to jest temat na inną, dłuższą dyskusję. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli szukasz opieki trenerskiej, to zapraszam do kontaktu. Dane zostawiam w opisie tego filmu. I co? Życzcie mi zdrowia, bo jak słyszycie, no nie mówię najlepiej. Jeszcze gdzieś tam po tej wiązownie się pochorowałem bardziej. No i niestety będę musiał marcowe starty odpuścić, rekordową dziesiątkę odpuszczam. Kuruję się, nie biegam już piąty dzień, bo jeszcze tam kilka dni walczyłem i trenowałem z infekcją. Ale no czas zwolnić, doleczyć się, także trzymajcie kciuki za moje zdrowie, ja trzymam kciuki za wasze. I co? Widzimy się na zawodach, widzimy się w kolejnych filmikach. Jak coś, to jak mnie poznajecie, a oglądacie, to śmiało możecie do mnie podejść na ulicy, zbić jakąś pionę. Będzie mi bardzo miło. Do usłyszenia, pozdrawiam was. Hej!